Niedźwiedzia! O kurde! O nie! Ledwo zacząłem odcinek, a już mi wyskoczył niedźwiedź na twarz.
As long as it gets me closer to finding my friends.
Niedźwiedź? Gdzie jesteś?
Maybe Dennis knows more about Hoyt.
No nie, proszę, już! Wypadł mi z tym telefonem! Nie, niedźwiedź przyszedł i zniknął.
Hey, Dennis?
Jason, what did you find?
The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something.
Funny.
Oj, panowie!
I've never heard of such a man here on the island.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Hoyt Volker. Stay away from him, Jason. You think Vaas is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. He took Vaas's mind away from him. It is he who pulls the strings.
Wow. Okay, I'll be careful.
Misja w głupi sposób się zaczyna. Skóra dzika. Przecież coś tam utknąłem. Żebym gdzieś stracił po drodze skórę dzika? A, świń. Dzik. Ten świniak wyglądał jak dzik. Dobra. Gdzie jesteśmy? Dobra. To jeszcze ostatni obóz. Którędy? Cofnąć się do głównego.
No to jedziemy mniej więcej prosto i na Różnicy nie ma. Jestem na miejscu.
A cold beer. Yeah, that would be nice.
Są te dwa alarmy, widzę. Jeden od mojej strony, drugi po drugiej stronie. Snajper na dachu.
I'm sweating like a pig here. Get a job, get a job. Shut up, bitch. I'm the man here.
Przydałoby się najpierw wyłączyć w miarę możliwości alarm. Gdzie go znajdę? Koło tego chłopa jest jeden i koło kolejnego.
Oh, shit. I think...
Może nie. Ktoś chyba się zainteresował.
Fuck! So many bodies! Find whoever did this! Come out, come out, wherever you are! Find whatever that was! Nothing here. Must be some rebels screwing with us.
Ah! Find whoever did this! I can't wait to fuck.
Dobra, teraz można się trochę pobawić. Nie! Aż tak trzeba mieć pecha, żeby nie trafić.
I'll sound the alarm! I'm gonna fuck you up! Fuck, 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 fuck! Reload! No! Don't let me die.
Już wszystko? A wy tam zostajecie.
This is all me. This is all me.
We're not done yet. Can you help out with the items on the bulletin board?
Zobaczmy, co by tu... Na chwilę pauzuję. Testuję nagrania, bo nie wiem, jak mi wyjdzie ten nagranie i tak dalej. Ale ile wytrzymałem. No, to ja sprawdzam na razie głos, dźwięk i takie tam. Samochód dymi się, bo spotkał go pożar. Dobra, sprawdźmy coś. Dokładniej.
Prosto. Poprzednie co nagrywałem, to jakby audio urwało. Hayato. Do pułkownika Imadi Daichi. Mogę jedynie podejrzewać, że poprzednie listy, w których podważałem kompetencje podpułkownika Yamady Masahiro, nie dotarły do pana i nie przymykałby pan przecież oczu na prawdę i niedawno usunął podpułkownika. Jestem przekonany, że niektóre z moich listów trafiły już do niego i że zarządził skryte przeszukanie moich kwater. Teraz wiem już na pewno, on się mnie lęka. Obawia się, że odniosłem sukces, który przyćmi jego chwałę, co jest nieuniknione. Projekty Tenka i Kyoken niewątpliwie pozwolą nam ujarzmić moc błyskawic i zwierzęcą furię. Podpułkownik wie, że w ten sposób sprowadzę na Imperium nowy blask. Uważam, że muszę ukryć wyniki badań przed podpułkownikiem i resztę zespołu, dopóki nie zainterweniuje pan w tej sprawie. To jedyny sposób, aby chronić interesy cesarza i Imperium. Doktor Koga Hayato. O, teraz był doktorek. O, a tu jeszcze list, drugi list Hayato. Czekaj, a to jest? A nie, to jest ten. Drugi list. Drugi? To tu może być pierwszy. Shinji. Dobra. To na razie mam nadzieję, że to się udało w końcu. Bo nie chcę mieć jakichś problemów z nagrywaniem. O, takie zakończenie. Oj, oj, oj. Znowu niedźwiedź. Oho, słyszę niedźwiedzia gdzieś. No nie, niedźwiedź przyszedł. No, leży. No i tam małe ryby. To nie ja zrobiłem. O, ten czołg co to tu robi? To już tak było. Napalm jakiś tam poszedł. O, zgasło. Dobra. Na razie koniec nagrania.